a nie czyimś, nie obcym projektem, w którym uczestniczą. To gwoli, przepraszam, rozwinięcia. Okej, dobrze, teraz uwaga, uwaga, zdejmuję ograniczenie milczenia, zmowę milczenia. Także teraz już nie trzeba milczeć.
Teraz mogę jeszcze? To chciałbym dokończyć, bo jak zwykle masz, dużo mówisz, to my się znamy z paru zoomów, a ja też lubię pogadać, to wiemy o tym. Także słuchajcie, no ale jednak projekt potrzebuje królów, czy tam książąt, nie?
Oj, królów to bardzo złe określenie, wiesz, jakoś mam strasznie pejoratywne skojarzenia.
To jest fajne. Nie, ale lobbystów, nazwać, ale nie czepiać, no będziemy się teraz czepiać jakby słowa, no.
Cesarzy, może generałów. Nie, królów na pewno nie, jedno ustalmy, żadnych królów. Królów nie potrzebujemy, nawet jednego nie potrzebujemy. To wystarczy już, wystarczy. Doświadczeń z królami mamy aż zanadto. Teraz potrzebnych, nie wiem, pułkowników, trochę generałów, może liderów po prostu. Ale broń Boże, broń Boże, kogoś o nazwisku król.
No.
Nie, nie, nie. Nie chcę dyskryminować nikogo, ale jakoś mi się to bardzo źle kojarzy.
Wycofuję się, przepraszam, oddaję głos w takim układzie, bo nie mam przykładki.